Hej, jest poniedziałek szóstego maja i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I zaczynamy od Framed. Mamy wizerunek oka, na którym odbija się trochę jak czarna dziura, trochę e, wszechświat, więc zobaczymy, czy może Theory of Everything. Nie, ale teraz znowu mamy ujęcie, które trochę wygląda jak oko, ale jednocześnie jest odbicie kogoś, kto w takim Judaszu jest. Zobaczymy, czy <laughs> Interstellar to nie będzie to, ale okej, robi się coraz dziwniej. Teraz mamy taki bootcamp wojskowy, gdzie przygotowani są żołnierze do tego, żeby wyjść na wojnę, nazwijmy to. Okej, to może First Man? Też, też, też nie podoba mi się ta opcja, ale spróbujemy i zobaczymy dalej. Sieć serwerów, która zostaje... Piszę, piszę serwer, bo teraz już naprawdę absolutnie nie jestem w stanie odpowiedzieć. Zachary Quinto, dinozaur w tle. I Zachary Quinto wygląda starzej niż w Star Treku, w którym grał Spocka. I starzej niż w Big Short. Mm, Okej. <laughs> Okay. Shailene Woodley i Joseph Gordon-Levitt w Snowdenie. Tak? To chyba to będzie Snowden. Okej, udało się za ostatnim razem. Nie widziałem tego filmu, ale faktycznie taka rzecz istnieje. Edward Snowden, sportretowany w e, fikcyjnej biografii. dwa tysiące dziewiętnasty rok, dwudziestego piątego stycznia. E, mamy jakieś <clears throat> ogromnie zarabiające filmy. Oprócz tego jednego. Zobaczmy reżysera tego, który zarobił siedemdziesiąt trzy miliony w dwa tygodnie. M. Night Shyamalan. To jest szansa, że to jest Split. Jeśli to nie jest Split, to może Glass. S T X Entertainment. Reżyserem jest Neil Burger. Nie wiem, kto to jest. Kevin Hart i Bryan Cranston. Oh my god. Nie jestem w stanie sobie przypomnieć. O, ludzie, to są ci Untouchables, ale po angielsku nie wiem, czy to się tak samo... Nie wiem, czy to się tak samo nazywa. Nie, poproszę. The Upside. Nie? Fuck off. E, I teraz tak, Warner Brothers e, po aktorze Jason Momoa. To spróbujemy Aquaman.
Nawet powstał sequel do tego, ale zakończy się już produkowanie tego, co pod Jamesem Gunnem będzie w D C się działo. twentieth Century Fox. Armia do walki, demon do zabicia, <laughs> świat do uratowania, bez presji. Louis Ashburn Serkis. Okej, spróbujemy The Boy. Boy Who Would. Okej, jednak nie. Serkis, czyli może syn Andy'ego. Dean Chuamo. Joe Cornish reżyseruje, to może wpiszemy po prostu King. Może Boy. No, ten film na pewno się nazywał The Boy Who King. Jeszcze raz piszemy King. Boy może? Boy Who? The Boy Who. Nie, nie wierzę, że nie jestem w stanie sobie przypomnieć. Dobra, okej, poddam, ale... The Kid, nie Boy. God damn it. Czyli Joe Cornish reżyseruje legendę arturiańską na swoją modłę. Sony Pictures, sto sześćdziesiąt dziewięć milionów zarobiono do tej pory. Hailee Steinfeld. Bumble, nie, Bumblebee, ona gra główną rolę. I Jake Johnson. A, okej, to mamy Spider-Verse. Into the Spider-Verse w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Genialny film. E, zarobił trzysta osiemdziesiąt cztery miliony. Myślałem, że dużo więcej, ale e, prawda jest taka, że sequel zarobił więcej. No i wyszły też kontrowersje z tym, jak e, reżyserowie zmuszali ludzi do pracy. Mm, Okej. E, Cine to Nerdle, szesnaście podpowiedzi i zgadujemy pięć tytułów filmowych. Ice i Tammy Faye pasuje, tu będzie Jessica Chastain. Televangelist. I jest szansa, że to jest Rags to Riches. Ok. New Moonstar i Mutants to jest może Psychiatric Facility będzie New Mutants. Axel Foley, Cop, Hills i Beverly, a Albert Einstein Best Picture Biopic to będzie Oppenheimer. I teraz e, w przeciwną stronę musimy znaleźć film, który odpowiada tym podpowiedziom. Hills Have Eyes. Nice. Jedziemy od razu. Mutants i Nuclear Testing. Alexandre Aja reżyseruje. Z drugiej strony Nerdle szesnaście tytułów filmowych i pięć tytułów, które, nie tytułów, tylko pięć motywów, które je łączą.
Już widzę coś potencjalnie na Clint'a Eastwooda. Więc zrobimy Gran Torino. I dalej będzie tak. Batman Returns, Silence of the Lambs. Uuu. Okej, wiem, wiem, w którym kierunku idziemy, czyli zrobimy Bradley'a Coopera, Nightmare Alley, Elysium, The Rainmaker. Hmm. Myślę o Jodie Foster. Dobra, zrobimy Jodie Foster w takim razie. Batman Returns, The Rainmaker i Matilda będzie Danny DeVito. I teraz co? Guillermo del Toro? Nie. Silver? Nie. Nightmare. Wyreżyserowane przez e, danego ziomka? Mhm. I teraz mamy The Beaver był wyreżyserowany przez Jodie Foster, Gran Torino przez Clint'a Eastwooda, Maestro przez Bradley'a Coopera i Matylda przez Danny'ego DeVito. I wracamy do Sporcle. Znowu nie kończymy jakiejś serii, ale tak naprawdę zacząłem nie spodziewając się. Mamy zwierzęta na plakacie i musimy zgadnąć, co to są za filmy. Chronicles. Mam nadzieję, że to wystarczy. Narnia. Później mamy... Mm, o ludzie. Fox. Nie wystarczy. Fantastic mister Fox. Alvin and the Chipmunks. Zootopia albo Zootropolis, w zależności w którym kraju jesteśmy. Teenage Mutant Ninja Turtles, Babe, Świnka z klaską, Angry Birds, Kung Fu Panda, Ratatouille, Happy Feet. O, jednak nie, to nie Happy Feet. Um, March of the Penguins, zobaczymy. Ok, udało się. Życie Pi. Ice Age, e, Jungle Book. E, dobra, Paddingtona najpierw wpiszemy. Co to jest z tym tygrysem szablozębnym na tle jakichś takich piramid typu Machu Picchu i tak dalej. Dobra, no idziemy. Coś. Hamsters absolutnie nie przypomnę sobie tego, co to jest. Sled, <laughs> ja też nie powiem. Yogi Bear. Peter Rabbit. Nie? Okej. Okay. Um, ten film o zoo. Madagaskar. Uh, Bee Movie.
Chicken Little może? Na pewno Stuart Little i Jaws. I teraz potrzebujemy cztery filmy, których nie, nie zapamiętałem. ten tysiąc B C, nie pamiętam. G-Force, oczywiście było coś takiego. Eight Below, nie, też tego nie oglądałem. I Hop. <laughs> Nie kojarzę. Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka i zapraszam już na jutro na kolejny. Pa.